Podziękować obcy, zły orkowie chcieli mnie zabić. Kiedyś brat, dzisiaj wróg.
Kim jesteś?
Jestem Ur Shak. Jestem syn ducha. Ludzie mówią szaman.
Dlaczego twoi bracia walczą z tobą?
Ur Shak w niełasce. Nie wierzyć w Kruszak. Kruszak jest zły demon.
Kruszak? Co to takiego?
Ludzie mówią spać.
Masz na myśli śniącego?
Tak, ludzie mówią śniący.
Co wiesz o śniącym?
Było pięciu braci. Dużo zim temu. Oni syn ducha, jak Ur Shak.
Masz na myśli pięciu szamanów?
Wezwali Kruszak. Chcieli pokonać zły klan. Pięciu braci zbudowało świątynia dla Kruszak pod ziemią.
Podziemna świątynia śniącego? Zapewne to miał na myśli Xardas, mówiąc, że wejście znajduje się w mieście orków. Skąd nauczyłeś się naszego języka?
Ur Shak, niewolnik ludzi z kopalni. Uciec to wiele zim temu.
Byłeś niewolnikiem w kopalni? A w której?
Kopalnia pod wioską w kotle.
Co się stało w podziemnej świątyni?
Bracia dali serca dla Kruszak, ale Kruszak zły. Rzucił klątwę na wszystkich, co budowali mu dom. Bracia bez serc i żyją i nie. Tak i tak. Kruszak ma serca braci. Serce da mu moc.
Co stało się z budowniczymi, którzy wznieśli świątynię śniącego?
Wszyscy przeklęci. Wszyscy. Żywi i martwi. Tak i tak. Wszyscy.
A orkowie na powierzchni nie próbowali temu zapobiec?
Oni zamknąć świątynię. Dziś bracia modlą się do Kruszak. Kruszak dostaje ofiary, żeby nie był zły. Ur-Shak myśli, że ofiary niedobre. Powiedział, że Kruszak zły. Bracia nie chcą słuchać. Mówią Ur-Shak iść. Bić Ur-Shak.
Muszę się dostać do tej podziemnej świątyni. Możesz mnie tam zaprowadzić?
Ur-Shak dziękuję obcy. Obcy uratował Ur-Shak, ale wejście do świątyni jest w domu. Ur-Shak nie może tam iść.
Rozumiem. Obawiasz się, że twoi pobratymcy nie wpuszczą cię do miasta. Trudno. Spróbuję się jakoś przebić do wejścia.
Bracia w domu bardzo silni. Bracia bardzo wielu. Obcy nie iść. Dużo wojowników. Obcy zabity. Inni syn ducha w domu. Spalić obcy. Zabić obcy.
Dobrze, już dobrze, ale muszę się jakoś dostać do tej świątyni.
Ur-Shak wie jak. Obcy weźmie Ulumulu.
Ulu Mulu? A co to takiego?
Znak przyjaźni. Ulumulu. Bracia uszanują. Obcy weźmie Ulumulu, to obcy nie zginie.
Gdzie mogę znaleźć to Ulu Mulu?
Obcy znajdzie przyjaciel Ur-Shak. Przyjaciel Ur-Shak da Ulumulu. Obcy weźmie Ulumulu i nie zginie.
W porządku, rozumiem, o co ci chodzi, tylko gdzie ja znajdę tego twojego przyjaciela?
Przyjaciel Ur-Shak w kopalni. On został chory, nie uciekł.
Byłeś więźniem w wolnej kopalni?
Ur-Shak niewolnik w kopalni. Ur-Shak.
Dziękuję za pomoc.
Ur-Shak dziękuję obcy. Obcy uratował Ur-Shak. Obcy teraz przyjaciel Ur-Shak. Przyjaciel weźmie talizman Ur-Shak. Talizman ochroni przed oddechem smoka. Ur-Shak nie może iść do domu. Ur-Shak zostanie tu. Przyjaciel przyjdzie, jak pomoc potrzebna.
Kto wie, może kiedyś skorzystam z twojej oferty.
Rozmawiałem z szamanem orków.
Świetnie. Czego się dowiedziałeś?
Pięciu szamanów, którzy przywołali śniącego, wybudowało dla niego podziemną świątynię. Wejście do niej znajduje się w mieście orków.
Zgadza się.
Miast okazać wdzięczność, śniący wyrwał ich serce i skazał ich oraz wszystkich, którzy pracowali przy budowie, na wieczne potępienie, zamieniając ich w ożywieńców.
Doskonale, doskonale.
Orkowie zapieczętowali wejście do świątyni i próbowali przebłagać demona, składając mu ofiary.
Znalazłeś sposób na dostanie się do świątyni?
Tak, jest pewien ork, który...
Żadnych szczegółów. Udaj się do podziemnej świątyni. Tam znajdziesz jedyny sposób na zniszczenie bariery.
Nic nie rozumiem.
Poprosiłeś mnie o pomoc w zniszczeniu bariery, tak czy nie?
Tak, ale...
Więc idź. Zmarnowano już dość czasu. Idź do podziemnej świątyni, tam znajdziesz odpowiedź. Cieszę się, że już jesteś. Czekałem na ciebie.
Czekałeś? Jak to?
Gorn prosił mnie, żebym cię do niego przysłał, gdy tylko się zjawisz.
O co chodzi?
Ma plan, jak odzyskać zajętą kopalnię.
Czy wciąż pilnuje wejścia do kopalni?
Tak, proszę, zajrzyj do niego możliwie jak najszybciej.
Zawsze to samo.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Może kiedyś takie sprawy załatwiało się i... Witaj.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Mogę ci pomóc zwiększyć.
To się chyba nigdy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Się już więcej nie powtórzy.
Może...
Przybywasz w samą porę. Przygotowujemy się do kontruderzenia. Na początek spróbujemy odbić wolną kopalnię.
Zamierzacie ją zdobyć we czterech? A gdzie są wszyscy najemnicy?
Uderzenie od frontu nie ma szans powodzenia. Ludzie Gomeza za dobrze się okopali. Spróbujemy zaatakować po cichu, zabijając jednego strażnika po drugim. Może się uda. Lee kazał mi przekazać. Jako jeden z naszych najlepszych najemników zostałeś wyznaczony do udziału w tej misji. Pójdę z tobą.
Na początek.
Jak tylko odbijemy kopalnię, spróbujemy odnaleźć ścieżkę, którą przyszli ludzie Gomeza. Kiedy ustawimy przy niej straż, będziemy bezpieczni.
Rozumiem.
Do zobaczenia! Witaj!
Dlaczego właśnie ja?
Wielokrotnie udowodniłeś, że jesteś silnym i przebiegłym wojownikiem. Poza tym znasz stary obóz i jego strażników lepiej niż ktokolwiek. Trudno o kogoś lepszego niż ty. Do zobaczenia!